Witam wszystkich serdecznie. Nagrywam to, bo mam taki fajny przekaz. Chodzi mi o to, że ostatnio oglądałem taki fajny film na, na Discovery o Auschwitz, jak pewna pani się wypowiadała, co, ta, co tam przeżyła i mówiła do tego reportera: pani, jak ja bym teraz tych ludzi spotkała, jakbym poleciała, poleciała z młotem, zajebała w łeb, to bym chuja zabiła. A dziennikarz mówi: a no pani, a, a tak można? Ona mówi, a on, oni, oni tak mogli robić? Oni tak mogli robić i nic za to nie, nie odpowiedzieli. I proszę Państwa, ja przytaczam to do, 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 do dzisiejszego stanu. To, co robi policja, to, co robią ubeckie sądy i politycy, którzy udają, że sprawy, jak, jak ktoś śledzi mojego Facebooka, jak ktoś śledzi kanał na YouTube, to wie, o czym mówię. Bo ja jeżdżę po politykach, robię dla was wszystko, co tylko można zrobić, żeby to całą kurwa patolę, tą całą patolę społeczną typu ubecka policja i typu ubeckie sądy zlikwidować. Ja nie mówię, że policja nie jest potrzebna, jest potrzebna, ale nie taka, która kurwa nadużywa prawa, która znęca się nad obywatelami. Jeszcze ja nagrywałem filmik już raz i mówiłem, jeśli y, strajk, który będziemy robić, nie, nie da żadnych rezultatów, chociaż ściągnę w chuj mediów, które będą to rozgłaśniać. Też mnie, też mnie dziwi, bo chodziłem po różnych mediach, które no, nie wiem, boją się lub nic, nic nie mogą <laughs> zrobić, bo politycy im z, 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 zakazują. Jest to wszystko chore, ale my to wszystko zrobimy tak, jak to powinno być. Nie bójcie się. Jak trzeba będzie nawet, trzeba, trzeba stworzyć takie coś, jak kiedyś była Armia Krajowa i Armia Krajowa wszystkich tych ubeckich lachociągów wyłapywała i kurwa skazywała sama. I to my musimy zrobić. Samosąd. No, naprawdę, proszę Państwa, trzeba zrobić samosąd, bo politycy mają to w piździe. Teraz po tym strajku, co będzie robiony, myślę, myślę tak, że ten maj, czerwiec, maj, jak będzie bardzo ciepło, nawet tak liczę, od dwóch do trzech dni spędzimy pod sądem w Nakle lub pod, komisar- lub pod komisariatem policji w Nakle, ale lepiej pod sądem, tam jest park, więcej miejsca. Myślę, że tam, a policja sama przyjedzie przecież, bo pie, pieski muszą bronić swojego koryta. Wy na nich robicie, wy na to ścierwo zapierdalacie, dostajecie ochłapy, dostajecie po prostu kurwa ochłapy. Mnie jak kiedyś policja złapała, zatrzymała, to jak mi to pies powiedział, oni kompletnie nic nie robią. Mówi, zaraz mówię, panie Aristow, my sobie weźmiemy samochód i sobie jedziemy gdzieś tam na wieś na patrol. Nic nie robią te kurwy. To są takie głąby, szmaciarze, bez honoru, bez niczego. Ścierwo najgorszego gatunku. I macie prawo w kraju demokratycznym strajkować, kiedy chcecie, nie musicie tego zgłaszać, chociaż widzicie, ścierwo zrobiło pod siebie wszystko, tak jak robią do dzisiaj wszystko pod siebie, pod siebie śmiecie, a my mamy, my mamy na te odchody, kurwa, my mamy na, na, na te odchody robić. Ja powiedziałem wprost politykom, jak ja się kurwa dowiem nazwisko tego chuja, który kurwa mnie wskoczył na te plecy w sądzie, tam było ich czterech, pięciu, ale chodzi mi o tego chuja, który mnie wsadził tak głęboko palce do nosa w przerwaniach chrząstki zabicia mnie, to tą kurwę zajebie. Normalnie chuja wypatroszę, kurwa, ja, ja, ja jak rybę na święta. I Łapiński, ty cwelu jebany, kurwa.
U ubecki śmieciu, wypierdalaj z tego sądu w Nakle, ty kurwa dziwko Kowalska, wypierdalaj z tego sądu w Nakle, my was nie chcemy, obywatele. Dubiela, Łosoś, wszystkie to ścierwo, szrejbry, kurwa, kosmozłotowskie, te politycy, kurwa, z Bydgoszczy, Latos, kurwa mać, król i cała reszta tego odchodowego, kurwa, systemu. Wypierdalać, my was nie chcemy, obywatele was nie chcą, wypierdalać, jebane, kurwa, lachociągi.